Siemanko, witam serdecznie. Dawno mi nie było na tej ścieżce tutaj. Zobaczymy, ile śmieci przybyło. Szedłem dzisiaj z psem, także ja już mniej więcej wiem, co tu się działo. Na pewno worek, na pewno worek się uzbiera. O, proszę bardzo. Jest żołądkowa. Postaram się liści nie pakować. Trzeba uważać, żeby nie poślizgnąć się tutaj na liściach. Kamerka wyłapuje strasznie szelest. O, tutaj mamy jabłko mięta. Ale to już nie jest jabłuszko. Nie jest już z Dwikus, tylko jakiś Agropol. Jabłuszko już nie istnieje i te nalewki wszystkie. osiemset sześćdziesiąt mililitrów, dziewięć procent. Taki frument z procentami. Tam jakoś się jeszcze przedrzeć trzeba. I mamy to. Żuberek i perła. Pod liściami mogą się kryć tu jakieś grzybki. Może coś przeoczę, ale nie jest tak źle. Wyróżniają się te śmieci wśród krzaków. Wręcz jest lepiej nawet, bo te krzaki już pogubiły liście. W jakiś sposób łatwiej się przedrzeć teraz. Nie ma też robactwa takiego, żeby tu latało. Papirki, paragony. Jakieś... Tutaj coś jeszcze było. O, jest. Rotmansy. Małpa.
Tu trochę puszek będzie. Myślałem, że zwrotna butelka po żubrze. A tu taka zmyłka. Ale jest i żubr. Dobrze, zwrotniaczek. Rzucę go tu na razie. Na kupę rzucę te, te śmieci. Później będzie łatwiej powkładać je. Tu troszeczkę ich jest więcej, bo to jest miejsce do przesiadywania właśnie. O, jest drugi żubr. Bardzo dobrze. Delikatnie, żeby nie stłuc. Dzisiaj dzień zaduszny. Bardzo ładna pogoda. Jest z piętnaście stopni, bez wiatru. A jak bez wiatru, to jest jeszcze cieplej. Idealna pogoda, żeby wykorzystać te pół godzinki na mały spacer i sprzątanie, bo tak to w tygodniu nie ma, nie ma kiedy. Sezon na zmianę, na zmianę opon jest. Fajny relaks. Takie sprzątanko. Polecam każdemu. Wow. Aluminium się trochę odzyska. No. Tu już jest lepiej. Na ścieżkę wyrzucę te butelki. Aha. No złośliwe, to to złośliwe jest. O.
A przejdę tak już w dół tutaj. Pozrzucam wszystko na ścieżkę. Woreczkiem tylko sobie zejdę później i wyzbieram. Jest trzeci zwrotniak. Kozel. Bardzo dobrze. Po drugiej stronie ścieżki jakaś, jakaś bluza. Ktoś po pijaku zostawił. Już raczej się nie nadaje do niczego. O, soplica Halloween. Strasznie dobra. Wiśnia z pigwą. Ale już wymyślają. Tak to się prezentuje. I robimy pstryk. No coś pięknego. Lecę dalej w dół. O, kolejne butle. Pucha. Tutaj się jakoś muszę przedrzeć. Jeszcze są jakieś artefakty. O. Kryją się tutaj jeszcze w tej trawie i w liściach rzeczy. O, mamy tu jeszcze buteleczkę. I tu coś jeszcze jest. O! I małpa. Paskudztwo. O! Jest butla. I tu jest druga baza. Pstryk. Pstryk. Tutaj kawał drogi bez śmieci, co mnie bardzo cieszy. I dopiero tu przy tej studzience, pewnie sobie tu też przesiadują. Dopiero tu przy studzience, o, pojawiają się puszeczki. I widzę dwie buteleczki, ale jeszcze tam zajrzę. Może coś tu jeszcze trafię. Wydawało mi się, że gdzieś tu puszkę jakąś widziałem. Ach, nie wiem, gdzie ona może być, ale jest. Jest puszeczka i jeszcze jakieś tu się pojawiły rzeczy. Butla.
Butla i przygnieciona przez kłodę puszka. Dobra. No i worek prawie pełny. Ścieżka zrobiona. Ostatnia butla garage. Garażu. Wjeżdża do garażu. Jeszcze tu się rozejrzę, ale mam jeszcze jedno miejsce już nie na tej ścieżce. Także przejdę się tam jeszcze. Jeszcze by mi perełka jedna, ale taka malutka, dlatego skryła się przede mną. Przywrócili takie puszki małe. Widziałem już chyba warkę też. W latach dziewięćdziesiątych takie małe puszki yy, były, trzysta trzydzieści na piwo. Później z tego całkowicie zrezygnowali. Pół litrówki tylko były. Widzę, że teraz znowu się im opłaca. Sprzedają pewnie trzysta trzydzieści w cenie <laughs> pół litrówki. Idąc tam do jeszcze tego jednego miejsca, po drodze jeszcze jakieś śmieci znajduję. Na szczęście papier, kubeczek. To już do kosza wyrzucę, bo kosz jest dosłownie tam. Patrzcie, kosz jest tu, a w tych krzakach plastiki. Szedł pan, myślał, że do niego mówiłem chyba, ale nieważne. Spytał się, czy to moja praca. No ja mówię, że nie praca, ale hobby bardziej, nie? A to plastiki same od tych, od zioła, od palenia zioła. Oczywiście pan pochwalił czyn i pojechał dalej. Dobra, to chyba wszystko. Także wszystko? No wszystko. Dobra.
Piękna dzisiaj pogoda, naprawdę. Fajnie wykorzystana. Dobra, pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się. Jeszcze, jeszcze worek pokażę na podsumowanie. Wpadło kilkanaście, ale nie dwadzieścia parę puszek. Trzy butelki zwrotne. Butelki już zostały na górze. Hejka. A jeszcze wam pokażę tutaj. Kondzio wczoraj opowiadał o tym źródełku, co byliśmy na wykopkach i dobrze mówił, że nieodkryte jeziorko, to źródełko, to jeszcze śmieci nie nawrzucali. W Sandomierzu też takie źródełko jest. Wybija tutaj z tej, z tej skarpy. Ale tutaj jest okropny syf zawsze. Zawsze jest okropny syf, ale czego się spodziewać, skoro stworzyli takie warunki tutaj, ławeczki. Ech, no to co tu będą siedzieć ludzie i czytać książki? No nie bardzo, nie? O. Patrzcie, to też halloweenowa. Tylko większa wersja. Ale tutaj to jest sprzątane raz na jakiś czas. Aj, złapać ten koreczek jest. Gdzieś tam jeszcze z drugiej strony jest. O, tutaj płynie dalej rzeczka i wpada do większej rzeczki. O, tutaj pół Somersby'ego ktoś nie wypił. Ale tutaj chciałem sięgnąć. O, o to. Coś tu jeszcze jest. Jakiś papierek. Tu często po imprezach jest taki syf, że szok, ale no mówię, tutaj to jest sprzątane. A tam już nie. Albo bardzo rzadko. Jak nie ja, to chyba z raz albo dwa razy może w ciągu sześciu lat zniknęły śmieci beze mnie. Bez mojego udziału. Dobra, nieważne. Spróbuję tutaj na tę kłodę stanąć. Jest, dobra. Jeszcze jedna butelka była. Ach, wracając pod górę, jeszcze coś się zawsze trafi. Puszka i chipsy.